Hej, witam Was wszystkim w nowym vlogu. Dzisiaj jest wtorek, 1 września, dla Was pierwszy dzień szkoły. Dla mnie to już zaczyna się drugi tydzień, więc tak łatwo nie było, ale co tam. Zaczęłam nową szkołę, wszystko jest ok. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam, jak wygląda mój taki zwykły dzień, kiedy właśnie idę do szkoły. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i do zobaczenia dalej. No hej, ja już jestem gotowa, lecę na przystanek, słuchawki w ręku, jak zawsze. Jest już jak zawsze za późno, bo jest już jakoś tak koło 8, parę minut po mam autobus, więc ja lecę i zobaczymy się na pewno później. Dotarłam. Jestem w łazience. Jest długa przerwa i nie mam co robić, nudzę się, więc przyszłam na chwilę do Was pogadać. Hej, hej, ja już jestem po szkole, jest już po trzeciej, coś po trzeciej. Ja skończyłam lekcję dzisiaj za 15 trzecia, więc troszkę tam siedziałam i powiem Wam, że jestem już trochę zmęczona. Teraz czekam, aż mój kochany zrobi obiadek i będę jadła, przebiorę się teraz oczywiście, później odrobię lekcję, obejrzę jakiś serial i trzeba się wykąpać i spać oczywiście, więc tak wyglądać będzie teraz moje popołudnie. Może Wam coś jeszcze pokażę, więc do zobaczenia, mam nadzieję.
Kochani, to znowu ja już jestem po obiedzie, przebrana w taki nic, leginsy i bluzkę. Powiem Wam, że chciałabym powiedzieć tylko, że pogoda w Holandii jest do dupy. Kiedy miałam przerwę 45-minutową, było zimno na podwórku, musiałam chodzić w bluzie po mieście i tak dalej, a kiedy tylko przyszłam do domu, rozpogodziło się w sumie, ładne jest niebo, zaraz Wam pokażę. O, zobaczcie. No chmurek trochę jest, ale w sumie co tam? Nic wielkiego, więc bardzo mnie to denerwuje ostatnio w Holandii. Samolociki sobie latają, wszystko jest w porządku. A kiedy ja chcę się rozerwać i wyjść na miasto na przerwie, gdzie mam 3 kwadranse po holendersku, 45 minut, no to nie mogę, bo oczywiście jest brzydka pogoda i zaraz zacznie padać deszcz. Głupie, no ale co zrobię? No i tak, popołudnie się powoli kończy, zaraz zaczyna się wieczór. Idę obejrzę sobie pewnie pierwszą miłość, jak jest, nie wiem, czy już jest nawet. Czy już się zaczęła po wakacjach? Jak tak, to idę obejrzeć i będę na pewno coś robić. Coś czytać, albo grać w Simsy, jak zawsze, zresztą nuda. Więc albo odezwę się do Was później, albo to już będzie koniec, zobaczymy, więc trzymajcie się.
Cześć kochani, słuchajcie, ja tak szybciutko z łazienki, jest trochę ciemno, jak możecie widzieć, jeszcze tutaj resztki makijażu. Ja idę się kąpać i już tutaj zakończę tego vloga. Jak już mówiłam, jest, albo nie mówiłam, jest 10 i idę zaraz spać, tylko jeszcze się wykąpię, ogarnę i myślę, że koło 11 się położę dzisiaj trochę wcześniej, żeby odpocząć na jutro. Więc trzymajcie się, chciałabym tutaj zakończyć tego vloga. Przesyłam Wam buziaczki. I co? I widzimy się w kolejnych filmikach. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam Was do tego. I oczywiście łapki w górę i komentarze zawsze mile widziane. Trzymajcie się. Pa!